Następny przepis jest inspirowany cudownym spotkaniem w domu Oli i Petera. Czasami lepiej jest ugotować coś na szybko, by mieć czas na cieszenie się swoim towarzystwem i rozmowę. Tak więc gotujmy. Smażona troć wędrowna na pajdzie chleba w sosie maślano-winnym z porem i cebulą. Przygotuję dzisiaj prosty przepis, tak naprawdę jednopatelniowy, można go spokojnie zrobić na ognisku. Zacznę oczywiście, jak to przeważnie na kuchni, od zapalenia gazu pod patelnią. Następnie chleb. Pajdę grubości 1,5-2 cm. Kawałek masła na patelni. Mam tutaj bardzo fajnego, małego, młodego pora, którego po prostu przetnę na pół. Jeśli taki mały por będzie niedostępny, spokojnie można użyć po prostu białych części z normalnego pora. Grzanka jest gotowa. Kładę ją od razu bezpośrednio do talerza. Przecieram patelnię, nagrzewam ją i daję odrobinę oleju. Główny bohater, troć wędrowna, ma w sobie bardzo dużo minerałów, m.in. sód, magnez i selen, który bardzo pozytywnie wpływa na stawy. Rybę smażymy oczywiście od strony skóry. Posmażyłem ją około 2 minut. Teraz ją przekręcam. Dodaję pora, o którym wcześniej wspominałem. 2-3 łyżki cebuli oraz masło. Delikatnie całość solę. Zdejmuję już naszą rybę, ona spokojnie nam doszła. A na patelnię wlewam wino. Odrobina pieprzu. Cały smak smażonego zarówno chleba, jak i ryby, jak i porów i cebuli będzie w tym sosie, w którym właśnie odparowuje się alkohol, a wino się redukuje. Daję ostatnią kostkę masła, żeby zagęścić nam sos. Wyłączam w tym momencie gaz, odrobinę dosalam. Zawsze robię to na samym końcu, gdyż przy redukcjach można po prostu przesolić. Pokładam kawałki pora na naszej rybie. Pieczywo, które jest na samym dole, wciągnie sos, co podkręci jeszcze bardziej walory smakowe. Ostatni element, żeby dodać coś świeżego na górę. Odrobina dymki. Proste, szybkie danie. Gotowe. Nie ukrywam, że jestem trochę zazdrosny o miejsce, w którym mieszkają Ola i Peter. Myślę, że powinniście to zobaczyć sami. Zapraszam do 6. odcinka Kuchni Bałtyckiej.